Dzisiaj pokażę Ci, co zrobić, aby rozkrzewić pięknie sadzonkę pelargonii. W tym celu przyjechałam dzisiaj do mojej mamy, aby sprawdzić stan sadzonek, które przygotowałyśmy jesienią. Aby zrobić taką sadzonkę, wystarczy, żebyś miał doniczkę, podłoże i sadzonkę do rozmnożenia. Na przykładzie tej ślicznej różowej pelargonii. Tutaj, teraz tak, w tym miejscu odłamię tą górną część i to będzie moja sadzoneczka. Odłamuje się bardzo prosto, tylko nie chcę tu uszkodzić. O, tu już widzicie, nie ma, w tym miejscu będzie się rozkrzewiać. A taką piękną obrywam dwa niepotrzebne listki. Teraz umoczę w węglu aktywnym, który działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo i jeszcze yy, dzięki temu nie będzie nasza końcóweczka gniła. Umieszczamy w podłożu na około, centym, na około centymetr półtora. Delikatnie dociskamy i odrobinkę podlewamy, aby usunąć nasze korytarze powietrzne. W ten sposób, w ten sposób z jednej sadzonki, którą przygotowaliśmy jesienią, mamy kolejną. Jeszcze nie. Mhm. I teraz każdej naszej sadzoneczce będę uszczykiwać stożek wzrostu. Tutaj samą końcóweczkę, sam stożeczek uszczykujemy i ona w tym miejscu właśnie zacznie się pięknie rozkrzewiać. I tak musimy zrobić z każdą. Tu Wam pokażę jeszcze kolejną. Ta jest troszkę mniejsza, ale już też trzeba jej ten stożek wzrostu uszczyknąć. I w ten sposób z, z rozsady, którą przygotowaliśmy jesienią, która wygląda tak, mamy już nową sadzoneczkę. Obfitości plonów.